No i mamy misie. Nawet dwa. Spójrzcie. Nie wziąłem aparatu jak na złość. Chodzą sobie na łące. Jeden tam jest drugi. Fest. Kolosy. Tamten siwy. O, stanął na dwóch łapach. Może. No, ten tutaj. Strasznie zdyszany. Nie wiem, o co chodzi. Co tu się mogło dziać? Tamte już poszły. Zmęczony. No. Nie będę szedł bliżej. Raczej pójdę sobie w las już. Pozdrawiam, hej.